Pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam. Ten Zoom jest po to, żebyśmy obudzili serce, żebyśmy obudzili nadzieję, bo chcemy służyć Chrystusowi. Wszystko będzie dobrze, cokolwiek się dzieje, bo Bóg jest wielki. On nas prowadzi. Ewangelia dzisiaj nas przestrzega przed bardzo konkretną sytuacją. Jezus mówi tak: dlatego mówię do nich w przypowieściach, że otwartymi oczami nie widzą i otwartymi uszami nie słyszą ani nie rozumieją. Czyli można słuchać, co mówi Jezus, można patrzeć na Jezusa, czyli Go adorować. Można być wpatrzonym w niebo, w obecność Bożą. Można być wpatrzonym w Eucharystię, którą przyjmujemy tuż przed komunią, ją adorować. I otwartymi oczami nie widzieć. Można słuchać Ewangelii, otwartymi uszami nie słyszeć. O tym dzisiaj mówi Pan Jezus. Dlatego czasem daje porównania, daje przypowieści, żeby dotrzeć do naszego serca. Ale zobaczcie, otwarte oczy, a nie widzę. My to dobrze znamy z naszego domu. Stajesz przed lodówką i żona mówi, no jest, no ale patrzysz i nie widzisz. Jest, stoi po prawej stronie. No i patrzysz, nie widzisz. Ona przychodzi i rzeczywiście jest. Znamy to z autopsji. Tak mam też w domu, jak czasami mama o coś prosi. To jest normalne. Mam oczy, a nie widzę. Podobnie jest w życiu duchowym. Czasem jedno słowo, które coś wyjaśnia, jedno zdanie na rekolekcjach, czasami fragment pisma i wow, czemu ja tego nie widziałem? Oczy na uwięzi, jak uczniowie z Emaus. Znamy to doświadczenie. Jeżeli coś takiego gdzieś wyczuwamy, jakieś jest pogubienie, prośmy Ducha Świętego, daj mi oczy, abym przejrzał. Dotknij, Panie, moich oczu, abym przejrzał, moich warg, abym przemówił. To jest to właśnie, my tego potrzebujemy. Mocy Ducha Świętego, światła Ducha Świętego, żeby rozumieć nasze życie i rozumieć rzeczywistość. I na to Wam błogosławię z całego serca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień. Niech Boża obecność i Duch Boży Was całych ogarnia. Prośmy o Ducha Świętego. Tutaj są e, odcinki, teledyski, które o tym mówią. Bądźmy dalej w modlitwie i w niedzielę zapraszam na modlitwę o uzdrowienie w Szczecinie, w Łodzi. Wieczorkiem zapraszam. Do zobaczenia.